Operacje wykonywane w przemyśle, takie jak szlifowanie, polerowanie czy spawanie, generują zapylenie, które może być szkodliwe dla pracowników. Dlatego tak istotne jest stosowanie urządzeń do filtracji powietrza w halach produkcyjnych. Ważne, żeby te instalacje funkcjonowały przy konkretnych stanowiskach pracy. Dziś przyjrzymy się jednemu z takich rozwiązań. Zobaczymy, jak powstaje stół szlifierski z odciągiem. W tym celu odwiedziliśmy zakład produkcyjny CleanAir w Miszewku w pobliżu Trójmiasta.
Firma CleanAir jest polskim producentem urządzeń filtrowentylacyjnych stosowanych w przemyśle metalurgicznym, tworzyw sztucznych oraz ceramicznym. Nasze urządzenia są stosowane między innymi w cięciu laserowym, w cięciu plazmowym, w spawalnictwie oraz szlifierstwie.
Urobek, jaki powstaje w wyniku szlifowania na sucho, opada na dół. Wyzwaniem jest natomiast drobny pył, który unosi się w powietrzu i może być wdychany przez szlifierza. Jest on niebezpieczny dla zdrowia, dlatego stosuje się różne rozwiązania do odciągania drobnych pyłków metalu ze stanowiska szlifierskiego. Stół, którego produkcję pokażemy, posiada własny odciąg oraz filtrację. Projekt powstał dzięki pracy inżynierów CleanAir. Urządzenie ma być kompaktowe, żeby zajmowało jak najmniej miejsca na hali. Ponadto ma być bezpieczne i powinno cechować się odpowiednią wydajnością, ale to nie wszystko.
Przy projektowaniu naszych urządzeń dużą uwagę zwracamy na design oraz ergonomię pracy pracownika.
Przyjrzyjmy się produkcji. Na wykrawarce przygotowywane są takie elementy jak obudowa stołu czy lamele odciągowe. Te ostatnie są dodatkowo zaginane. Przygotowywana jest też skrzynka sterownicza. Montowane są między innymi zabezpieczenia antyprzepięciowe. Na stanowisku obok reduktor sprężonego powietrza wyposażany jest w króćce, które pozwolą na podłączenie urządzeń szlifierskich. Za pomocą lasera grawerowana jest tabliczka panelu sterowania. W tym czasie w magazynie kompletowane są elementy pneumatyki, elektronika, a także filtry, w jakie wyposażony będzie stół. Wszystkie komponenty trafiają do działu montażu. Najpierw powstaje konstrukcja urządzenia. Przykręcana jest blacha zsypowa, odprowadzająca upadający urobek szlifierski do szuflady. Montowane są lamele odciągowe, które generują podciśnienie, poprawiające parametry odciągu. Tutaj z kolei przygotowywane jest jedno z kluczowych urządzeń maszyny – wirnik wentylatora. Dostosowany jest do parametrów wymaganych dla tego stołu. To dzięki niemu będzie odciągany pył. Wirnik osadzany jest na silniku.
Komora wentylatora została wcześniej wyposażona w matę izolacyjną, która zapewni cichą pracę. Natężenie dźwięku, jaki jest generowany przez urządzenie, wynosi bowiem tylko sześćdziesiąt dziewięć decybeli. Silnik z wirnikiem montowany jest we wnętrzu komory. Następnie montowane są wkłady filtrów wentylacyjnych. Filtr tłuszczowy metalowy, na którym osadzać się będzie grubsza frakcja pyłu. Oraz filtr kieszeniowy, zatrzymujący drobną frakcję. Wewnątrz urządzenia stosowany jest również filtr labiryntowy. Dzięki niemu iskry, jakie powstają w procesie szlifowania, są wygaszane i nie dochodzi do zapłonu maszyny. Dalej wkładana jest szuflada zbierająca urobek. Montowany jest metalowy blat. Dostępny jest też drewniany, stosowany przy obróbce detali bardziej podatnych na zarysowania. Oświetlenie jest niezbędne, żeby dokładnie wykonać obróbkę. Drewniany podest zapobiega z kolei poślizgnięciu się na metalowych pyłach, które mogą upaść na podłogę. Na koniec za pomocą anonemetru wykonywane są testy odciągu. Musi być zgodny z założonymi parametrami, a więc tysiąc czterysta metrów sześciennych na godzinę. Stoły szlifierskie z odciągiem i filtracją produkowane w zakładzie w Miszewku trafiają głównie do fabryk zlokalizowanych na terenie Polski. Takich urządzeń w polskich zakładach działa już czterysta.